Ok, słuchajcie, nie widziałem u nikogo testa takie osłony do bruzdowania, dlatego ja ją zrobię, zrobię taki teścik, żeby zobaczyć w ogóle z czym to. Słuchajcie, w środku pierścienie, jakieś takie adaptery, kluczek, osłona. O, patrzcie, tutaj jeszcze mamy coś takiego. O, do czegoś, nie wiem do czego. Pewnie jest tu jakiś taki... Jest tu jakieś takie pewnie miejsce. O, może tutaj do tego. Tutaj się może odkręca. Tutaj tą śrubkę. Dobra, nie wiem, testujemy. Wkładam w takim razie do środka. Ok, szlifierka ma tutaj takie, taki uchwyt. Już widzę, że jest troszkę mniejszy jak tutaj. Pewnie użyjemy adapterów. Teraz musimy znaleźć sposób na to, żeby szlifierka nam weszła do środka. Tutaj musimy pewnie którąś otworzyć wersję. Dobra, wcześniej tutaj trzeba to tym przesunąć jeszcze, widocznie odblokować. Jakoś to pewnie ma funkcję w środku. I dopiero teraz. O, poszło. Ok, sprzęt nam się otwiera w ten sposób. I tutaj jak można byłoby do środka nam tu to wprowadzić. Już widzę. Dobra, czyli tak, tutaj odczepiamy to. Odkręcamy delikatnie. Tu jest taki większy otwór, czyli musimy wejść w ten, w ten otwór. To nam blokuje. Dobra, i tak. Tu wejdziemy w ten otwór. Dobra. I jest pokrywa. Tu jest specjalnie taki otwór zrobiony większy, żeby razem z tą podkładką mogło wyjść. I teraz tak, pokrywę otwieramy do góry. No i szukamy tutaj jakoś. Szukamy, szukamy. O, tu będzie. Szukamy, szukamy, szukamy sposobu na to, żeby to przypiąć, zapiąć. Kwestia tego teraz dopasowania odpowiedniego pierścienia, dystansu, adaptera. Jak zwał, tak zwał. Zastanawiamy tylko jeszcze. O, to czyli będzie w taki sposób pewnie ustawione. Zakładam pierścień odpowiedni i zaraz będziemy widzieć, bo zobaczcie, tutaj jest taki spory luz. No ale lepiej, żeby było w tą stronę, że można było, że jeśli tu jest większy otwór, to będzie nam to pasowało do, do różnych modeli szlifierki, a, a jak w razie mamy mniejsze, to dajemy adapter i jedziemy z tym. Dobra, to próbuję połączyć ze sobą, a jeszcze fajnie, bo miałem wam pokazać. Mamy dodatkowo możliwość wpięcia kilku tarczy, jeśli dajemy sobie tutaj tarczę i po środku drugą tarczę i zakręcamy, wtedy blokujemy, wtedy mamy podwójną. Albo możemy założyć też taką tarczę, zaraz wam pokażę.
Można też kupić takie tarcze, patrzcie. Tarcza, która już ma ze sobą tutaj scalone, już to jest taki dystans, pierścień w środku i mamy delikatnie, delikatne takie cięcie na z osiem może milimetrów. Nie jest kto wie ile, ale, ale może takie jakaś półtorówka, kabel przejdzie. Jeśli byśmy dali taki adapter, to mamy troszkę więcej. Czekajcie, otworzę to jakoś. Ok, i tak. Jeśli to otworzę. O, fajny motyw. Już mi się podoba, bo patrzcie. W środku jeszcze jest taki gwint jakby, że jedno w drugie wchodzi. Ok, już wam pokazuję, dlaczego to jest fajne. Pewnie idzie nam tak. Ten sprzęcik. To. I tu pewnie tym zakręcamy, tak? O kurwa, jak szeroko będzie, patrzcie. Widzicie? Fajnie. I to zakręcamy wtedy od góry. Fajne. I teraz tak, pierwsza tarcza. Pasuje nam zamocować wcześniej tamte urządzenie nadal, ale na, na razie testa robimy. O, idzie na ścisk. Gdzie? Druga. Powiedzmy, żeby to nam powin-, że to nam wystarczy. No i teraz jak nam to wystarczy, to trzeba byłoby tymi dorzucić, żeby docisło. Ok. No i tym zakręcimy. Ok. I na sztywno. Patrzcie. Super. To mi się spodobało przy tym modelu YATO, że są właśnie tutaj, nie wiem jak w innych, ale że tutaj są te dystanse i widzę, że to nawet bardzo ciekawie. I dodatkowo jest więcej tych różnych tutaj adapterów, pierścieni, bo w wersji za sześćdziesiąt siedemdziesiąt złotych to tam widziałem tylko dwa metalowe. No tutaj można sobie zrobić różne opcje. Dobra, wiecie co? Ja to będę musiał złączyć, scalić. Zaraz, zaraz pójdziemy do mur i idziemy przetestować to na prawdziwym murze, nie? Dobra, i patrzcie, jeszcze to będzie ciekawe porównanie, bo jest tych pierścieni i tak, zakładam jeden. Tu już widzę, już, już byłby ok. Nie? I tu już wchodzi tak samo. Ten jest drugi.
Też jest ok. Nawet bardziej dopasowany. Tamten by był na styk, bo tu jest taka przerwa, zobaczcie, na tyle. Tu już dwa podchodzą. Ten na przykład jest tego typu. On już nie wejdzie. Czarny. Ten już jest taki hmm, za duży. Dobra, metalowe. W sumie metalowe to nie wiem do czego to. Krzywe ogólnie. Yy, I tutaj też taka miniaturka. Także jest tutaj do praktycznie chyba... O, też taki bardzo mocny. Też wejdzie. Ale największa przerwa. Wypróbuję na początek tą wersję. To też może być za duże. Bo jak ścisnę, to zobaczcie, no taka przerwa jest na milimetr. Może też by było. Bo to znowu jest szerokie, patrzcie, tu jest takie szerokie, a tu jest tak wąsko i będzie wystawało. Nie wiem, czy jest sens w ogóle dawać. Lepiej dać takie, żeby nie wystawało. Dobra, skręcam do kupy. Dobra, patrzcie, jeszcze tutaj macie różne dystanse. Jakbyście chcieli troszkę, żeby było tutaj yy, bliżej, jedna z drugą tarcza, no to sobie zmieniacie pierścienia. Ok? Dobra, sprzęt zamontowany. Tak to wygląda w ten sposób. Tu małe dociśnięcie jest. Yy, tutaj to blokada zamknięcia, bo otwarcie to też ona działa na zasadzie, żebyśmy chcieli do końca dojechać na samej górze. To akurat nie pokażę wam. To ściągamy blokadę i dojechać do, do sufitu na przykład. Dobra, testujemy. Pierwszy wjazd. O, słuchajcie, teraz jeszcze zauważyli, zauważyłem, że na O S P mają sygnał standardowy, czyli syrena i dodatkowo ta częstotliwość, mm, która piszczy w uszach. Gdyby ktoś miał problem ze słuchem, to automatycznie wydaje mi się, że usłyszy ten dźwięk. Szukam miejsca na telefon i testujemy. To już włącznik nie działa, muszę włącznik poprawić, ale tak jak mi zatrybi, to już będzie ok.
Ej, powiem wam, że bardzo fajnie. W ogóle nic się nie kurzy. Nic, nic nie poczułem. Można byłoby rysować w takim razie kreseczki i po kreseczkach na równo. Super, powiem wam, super. Dużo lepiej jak na tej takiej, e, na tej drugiej. Nie coś, że ciężka, to jeszcze mm, pyli. Tutaj widzę, że jest całkiem, całkiem. Mało pylenia. Fajnie, to będzie dobra opcja. Będziemy jechać w takim razie po całości dalej.